Nowości z Urzędu Stanu Cywilnego, kiedy pokochamy obcokrajowca. Elżbieta Moryson. Wielu Polaków i Polek decyduje się na zawarcie związku małżeńskiego z osobą, która pochodzi z zagranicy. Ślub taki można oczywiście zawrzeć w Polsce lub w innym kraju. W dzisiejszych czasach wystarczy załatwić nieco więcej formalności, aby powiedzieć sakramentalne tak w Urzędzie Stanu Cywilnego. Jak zawsze o konsultację poprosiliśmy pana Krzysztofa Konarskiego, zastępcę kierownika i koordynatora do spraw systemu zarządzania. Ślub w Polsce. Podczas wizyty w USC każdy obcokrajowiec powinien zaopatrzyć się w dokument tożsamości, paszport, dowód osobisty, który należy przedstawić do wglądu. Trzeba też dostarczyć odpis aktu urodzenia wraz z tłumaczeniem dokonanym przez tłumacza przysięgłego. Jeżeli sprawa dotyczy osoby rozwiedzionej lub owdowiałej, dodatkowo dołącza się odpis aktu małżeństwa lub odpowiedni odpis aktu zgonu, również z urzędowym tłumaczeniem. Konieczne jest jeszcze zaświadczenie stwierdzające możliwość zawarcia małżeństwa według prawa ojczystego oraz poświadczenie stałego zameldowania za granicą. Zaświadczenie o zdolności prawnej do zawarcia małżeństwa wydaje właściwy organ w kraju cudzoziemca lub przedstawicielstwo dyplomatyczne. Zamiast tego może przedstawić postanowienie sądu rejonowego zwalniające od obowiązku przedłożenia tego zaświadczenia. Trzeba jeszcze podpisać zapewnienie o braku przeszkód wyłączających zawarcie małżeństwa. Jeśli ślub w Polsce zawiera Amerykanin, musi dodatkowo dostarczyć zgodę sądu rodzinnego na ślub z obywatelką Polski, ponieważ sądy amerykańskie nie wydają zaświadczeń o zdolności prawnej do zawarcia małżeństwa. Ważne jest również to, że jeżeli świadkami na waszym ślubie będą obcokrajowy, powinni mówić po polsku, ewentualnie przybyć z tłumaczem przysięgłym. Lub za granicą Polski obywatel pragnący zawrzeć związek małżeński również musi złożyć w odpowiednim urzędzie odpis aktu urodzenia, kawaler, panna, a osoba rozwiedziona lub wdowiec/wdowa dodatkowo odpis aktu małżeństwa lub odpowiedni odpis aktu zgonu. Konieczne jest też zaświadczenie o zdolności prawnej do zawarcia małżeństwa oraz poświadczenie zameldowania w Polsce. Pierwszy z tych dokumentów traci swoją ważność po 3 miesiącach od daty jego wystawienia. Najszybszym sposobem na zawarcie takiego związku jest ślub w polskiej placówce dyplomatycznej. Narzeczeni składają wtedy oświadczenie o wstąpieniu w związek małżeński publicznie w obecności dwóch pełnoletnich świadków i konsula. Aby można było się pobrać, trzeba miesiąc wcześniej dostarczyć do wybranej ambasady Rzeczypospolitej Polskiej dokumenty. Można to zrobić pocztą kurierską lub osobiście. Po powrocie do kraju przygotujcie się na około 3-miesięczne oczekiwanie na dokumenty poświadczające fakt bycia małżeństwem. Po ślubie za granicą należy wpisać treść aktu ślubu do ksiąg stanu cywilnego w kraju, w którym macie stałe zameldowanie, czyli w Polsce.
W tym celu zagraniczny akt małżeństwa tłumacz przysięgły przekłada na język polski. Po dokonaniu wpisu wystawiane są odpisy skrócone aktu małżeństwa w języku polskim, wymagane, np. do zmiany dowodu osobistego, paszportu i innych dokumentów. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.